Siemaneczko ludziska, to my jak widzicie.
Tak, Mike Van T.
No i Sany Pitam, nie?
Tak jest. I to jest zupełnie inny projekt, nie wyzwanie, żeby znowu malkontentów, malkontenci nie przyszli. Tak idziemy zupełnie rekreacyjnie, bez scenariusza, nie wiemy, co nas spotka.
Jesteśmy u siebie w Poznaniu. Dzisiaj jest i dzisiaj, jutro odbywa się coś takiego tutaj jak Food Park, czyli rozpoczęcie sezonu food truckowego.
Tak, na zlocie, co to jest? Powiedz, co to jest. No to wchodzimy właśnie i mamy...
I jest tam około ma być 50 wystawców, chcemy zobaczyć, czy jest coś ostrego.
Czy jest coś ostrego? Tak, coś dla nas.
Ale nie zabójczego, nie?
Znaczy, no nie wiemy, co tu spotkamy, no ale nie chcemy, nie zależy nam, żeby znaleźć coś zabójczego, tylko żeby coś fajnego, ostrego. Tutaj już widzimy, że jest jakiś burger ostry w ofercie tutaj na początku. Pick in Fog. Trzeba będzie to zapamiętać. Przepraszam, nie burger, tylko kanapki z wędzoną wołowiną.
No, jak widzicie, o. I tutaj dochodzimy z Sanym do miejsca, które już znamy.
To jest ciekawe, słuchajcie, bo wy nie wiecie, ale my wiemy. Prawie 2 lata temu na zlocie food trucków, też w Poznaniu, dostaliśmy zaproszenie od tegoż Arypasa tutaj, tak jak widzicie. I poznaję po tych autografach tutaj pana Makłowicza, że to jest dokładnie ta sama ciężarówka, w której gościliśmy. Był materiał, ale wyszedł nam za ciemny, bo wtedy jeszcze nie mieliśmy sprzętu, oświetlenia.
Oświetlenia nie mieliśmy.
No.
A noc nas została bardzo szybko.
No dobrze, idziemy dalej.
To słyszycie fajne klimaty tak house'owe.
Tak jak chodzimy na werandę, nie wiem, czy kojarzycie, czy mówiliśmy kiedyś o tym, na przykład na live'ach muzycznych.
O. Tu mamy amerykańskie jakieś jedzonko. Czy jest jakiś straight fire?
Straight fire.
Prosty ogień?
Cienko pokrojony, grillowany antrykot wołowy, grillowana cebula, papryka, jalapeno, roztopiony ser żółty, ostry sos Louisiana, majonez, świeże zielone chili.
O, Louisiana, bo może Gold albo ten, One Drop at Time.
Notorious Barbecue.
To pewnie może spróbujemy amerykańskie jedzonko, nie?
Znaczy, jak dla mnie to najlepiej ten. O, tu jest DJ, the non-DJ. Jest sprzęt.
Jest muza. Widzicie głośniki fajne. DJ imprezowy. Co dla ciebie jak najbardziej mówisz?
Znaczy, dla mnie najbardziej mnie interesuje to, co tam na początku praktycznie z tyłu mieliśmy, czyli ten chyba Peak in Fog się nazywał food truck?
To może zrobimy tak, że ja wezmę tego, a ty sobie weźmiesz tamtego, nie? I się wypowiemy nad tym.
Dobrze, mam nadzieję, że dobrze tutaj wszystko wam pokazuję.
Mam nadzieję, że prowadzimy to w miarę dobrze.
Nie mamy doświadczenia w sumie w robieniu takich vlogów.
No nie tak, że non stop trzeba coś kręcić dookoła nas, nie?
No dokładnie. My lubimy usiąść i gadać.
Ogólnie jest w Poznaniu bardzo ciepło dzisiaj, sobota, 18 stopni ma dzisiaj być, widzicie, ludzi jest nawet dosyć dużo. Jesteśmy w ogóle, co, w Centrum Kultury Arena, nie? Czy jak to się nazywa?
Hala widowiskowo, arena, Centrum Kultury Arena. Majku!
Sany były już w tych miejscach nieraz na innych eventach muzycznych.
Muzycznych, ale to na live'ach muzycznych można o tym gadać. Tutaj akurat nie o tym teraz mówimy.
Dobrze, tutaj podchodzimy już do końca, To jest bardzo ciekawe, to jest ten Mystery Van, znany ze Scoobiego, chyba tak to się nazywało.
Tak.
No ewidentnie.
Tylko trochę w lepszym stanie. Tu powinien być taki bardziej Volkswagen. Taki złom bardziej.
Dobra, to jest koniec. W sumie powiem wam szczerze, że spodziewaliśmy się, czy ja się przynajmniej spodziewałem, że będzie to dosyć większe, ale tak jesteśmy tu zupełnie spontanicznie, w sumie nie bardzo wiedzieliśmy, na co jedziemy w sumie. Bo ty, Majku, w ogóle słyszałeś reklamę tego w radiu i dlatego tu jesteśmy, prawda?
Tak, dokładnie tak. Zgadza się, no. W pracy. Jak radyjko sobie leciało.
A że właśnie z powodu Arepasa już wspomnianego, pokazanego wam, mieliśmy już do czynienia z klimatem food trucków i wiemy, że coś ostrego można tutaj znaleźć, potencjalnie, to stwierdziliśmy, że spróbujemy tak na dzika, zupełnie na spontanie tutaj wyjść.
No. Mhm. Mhm.
Dobrze, to Majku, co robimy teraz w takim razie?
To podejmujemy te dwie rzeczy. Ja wezmę tego amerykańskiego, ty weźmiesz nam tego i żebyście mieli chociaż jakiś materiał, coś konsumujemy.
Dobrze, to na razie... Tutaj wyszliśmy z tej strefy trochę, na kawałeczek, żeby tutaj teraz Mike mógł ze spokojem zdegustować, poza tym zgiełkiem.
Tak, to jest ten straight fire, no. Jak widzicie, nie wygląda to jakoś szołowo, nie?
Tak, tu... No właśnie to chciałem mówić. Fotę chyba też tutaj teraz pokażemy.
No.
No proszę, dobrze, Majku.
Z 5 minut czekania.
Spiedził czekania, szybko dosyć, ładnie, sprawnie, ale...
Ale przy takiej pogodzie i takiej muzie, jak tam jest, to można sobie poczekać.
Coś już powiesz, Majku?
Bo powiem, jest to pikantne. Fajne mięso jest, kurde.
Dobrze, słuchajcie, biorę gryza. Tak z pierwszej... A, Mike mnie skameruje, weź to skameruj.
No, że powiem ci, że mi smakuje, dobre to jest. Troszkę słone, ale dobre.
No słone.
I pikantność jest.
Czuć kwaskowość jalapeno.
No, no.
W takim natężeniu, że mi nie do końca to odpowiada. Jest dosyć mocna pikantność.
A mi smakuje mięso, fajne jest.
Chodząca ostrość. Mięso takie delikatnie, nie narzucające się w smaku.
No.
Kurde, powiem ci, że wizualnie to się nijak ma do tego, jak smakuje w sumie.
No. No. No właśnie, no właśnie.
Wizualnie wygląda tak, no tak, jak jakieś przysłowiowej budy.
No. No.
Ale smakowo to naprawdę jest, kurde, dobra robota.
No. No.
No, jesteśmy, czy jest wejście, no jemy razem jednak. Mike mi odstąpił kawałeczek, bo to jest takie dobre, że musimy to razem ocenić.
No. Bo jest tak dobre, że musiałem się podzielić tą... Podzielić się z tą radością musiałem, wiesz?
O.
No to mięso jest rewelacyjne według mnie. Pyszne. Ta buła jest naprawdę dobra.
Kurde, nawet nie czuję za bardzo składników, że głównie czuję tą jalapeno i to mięso.
No ja mięso, jalapeno, troszkę tą słoność.
Powiem ci, że surówki nie czuję. Mimo że jest tu jej dużo.
Nie, też nie. Ale mięso jest naprawdę pyszne. Też minimalnie takie odczuwam smaki. Jak pamiętasz jalapeno burger z Maka też taki ten majonez taki, też minimalnie takie.
A to nie. Mi się dalej je, to jednak pierwszy gryz jest taki, że ta pikantność mocna, taka jest uuu.
No.
A jak się je, to już bardzo się do niej przyzwyczaja człowiek. W sumie rzeczywiście, mam teraz, jeśli chodzi o odczuwanie pikantności, mam podobne wrażenie jak ten jalapeno burger z Maka.
No.
Tylko że smakowo to jest lepsze.
Znaczy nie, znaczy to pikantność wiadomo jest wyższa, nie? Tylko chodzi, że minimalnie smaki takie czuję. Ale dobre jest to. Powiem ci, że zjadłbym, mógłbym zjeść to ponownie.
No.
Może nie jest to tanie 25 zł, no to dosyć dużo na taką kanapkę, nie?
No,
No jakby to było 15 zł, to byłoby super. <laughs> Bo 25 zł to jednak za 25 zł to możemy mieć dobrą pizzę dużą.
No. Nawet się idzie tym najeść.
To spoko.
Dobra. No, pokażę zjedzone, haha.
<laughs> No.
Dobra. Dobrze, na razie jest dobrze.
Tak.
Dobra. Cięcie i się zabieramy w takim razie za mój wybór, że tak powiem.
Tak.
Lecimy z tym. No słuchajcie, mam tutaj fajnego burgera OSTR-ego, bo z kropeczkami.
Tak.
Z Pig in the Fog, czy Fog in the Pig? Bo nie pamiętam.
Bez D. Pig in Fog.
Pig in Fog. W ogóle poprzedni lokal, jaki odwiedzał Mike, bo nie powiedzieliśmy, ale widzieliście zdjęcia. Tak to się nazywało, Mike'u, pamiętasz?
Phil's Finest.
Tak, tam był American Sandwiches, coś tam, coś tam.
Kuchnia amerykańska.
Przepraszam, no totalnie bez scenariusza jedziemy oczywiście, więc wiecie, jak to jest.
Tak, no, totalna spontaniczna akcja.
No i tutaj, no mimo dobrych chęci moich, chciałem się podzielić z Mike'iem, nawet chciałem to pokroić, jakoś przerwać, ale nie, to jest typowy klasyczny burger, który się, podejrzewam, rozleci mi w rękach, nawet ja będę sam go jadł. Fajne mięsko, fajne mięsko.
Patrzcie, no.
Fajne mięsko, tak to wygląda.
No.
Ależ proszę bardzo. Nie wiem, czy widzieliście na zdjęciu, ale tu ma być za ostrość, odpowiada jest jalapeno i też jakiś sos chili. Więc zobaczymy, jak to się sprawdzi. Była fajna, taka sucha, ale to jest chyba takie po prostu urok tego pieczywa sezamowego. Więc takie suche chyba jest, mam wrażenie, chyba jest dobrze.
A jak mięsko?
Nie dokopałem się jeszcze, czuję tylko tą bułę, czuję tylko pieczywo. Chociaż mięska trochę ugryzłem, ale nie poczułem smaku. Poczułem taki barbecue jakby posmak lekki teraz. No to smak buły pieczywa góruje nad wszystkim innym. Ciekawe. Ostrości nic. Mało bogaty smakowo się wydaje, mało wyrazisty smakowo jest.
22 zł, tak? Kosztował?
Ale dopiero się dogryzam do środka.
Mhm.
Tu widzę, mam nawalony papryczek. Mięso jest. No czuję smak barbecue głównie. Taki słodziutki, fajny, ale mało wyrazisty. No i taki letniawy i przez to też nie jest zbyt taki... Byłby wyrazistszy, byłby cieplejszy moim zdaniem. Ale może tak im wyszło po prostu, no. Ogóreczki poczułem. No. Typowo wyraźne ogóreczki. Smakowo tak jakby wszystkie składniki, w ogóle jak się słabo czuć w ogóle składniki jakby oddzielnie grają, nie razem, nie tworzą drużyny, tak jak w innych daniach na przykład. W innych fast foodach tego typu, co jadaliśmy.
Porównując do tego,
No tamten lepiej wypadł, bo tam było czuć bardziej tak...
do tej kanapki.
Bo tam bardziej to wszystko było takie wyrazistsze, miało duszę. Tutaj jakoś nie czuję tej duszy do końca. Nie mogę dogryźć się do tej duszy porządnie, wiesz?
No sobie tak widać po kolorze, że może to na pewno i zadziałało barbecue, bo takie brązowe jest wszystko.
O, czuję ostrość jakąś w ogóle pierwszy raz. Bo chyba, no, nagryzłem to jalapeno, co było.
Ostrość czy pikantność?
Znaczy to pikantność taką mocną. Podobną w sumie do tego, co teraz przed chwilą, no nie?
A.
Z tamtego. Z twojego wyboru. Niezły, ale za 22 wart spróbowania, ale ja bym chyba do niego
Kilkanaście złotych, tak? Mówisz, że też.
nie wracał. <coughs> Poszło w gardło. Mocno. Mocniej. Mocno poszło w gardło. <coughs> No. A już się kończy. Dobra, spróbuję dokończyć już normalnie, bez gadania i opowiedzieć swoje wrażenia. Teraz miałem jeden fragment jakby bardziej pikantny. Teraz w jednym fragmencie była jakby słodkość bardziej. Nie jest to wymieszane, to jakby go tworząc, że no tu damy pikantność, tu słodkość, tu tak. Skończone. Cóż mogę powiedzieć, że ogólnie wrażenia pozytywne, ale no kurde, mógł być cieplejszy, by lepiej smakował. Jedne fragmenty były ostre, potem znowu czuć tą słodkość barbecue. Powiem tak, jest pozytywnie, ale zdecydowanie bardzo ważne do poprawy. Musiałby być cieplejszy, no to wiadomo, że losowy. Jakoś bardziej zrobić, żeby te wszystkie składniki ze sobą razem grały. No to w sumie tyle. No to słuchajcie, mowa końcowa. Majku, może jeszcze tam pokażesz na chwilę, że tam za nami jest właśnie... O, opuszczamy arenę. Było fajnie, krótko, szybko odwiedziliśmy dwa lokale. Dwa lokale, co ja mam z tymi lokalami, dwa food trucki i lokal na kółkach dokładnie.
Dwa futraki. Lokal na kółkach.
I powiem, że było sympatycznie. Nie spodziewałem się, że jak to będzie wyglądać, a to jest przyjemny sposób na spędzenie w sumie sobotniego przedpołudnia w sumie.
Tak.
I naprawdę fajna opcja dla kogoś, kto na przykład szuka ostrości albo jest zajarany takimi gastronomicznymi klimatami, no albo w ogóle jak ktoś chce spędzić w sumie miło popołudnie, no bo to...
Znaczy ostrości, pikantności, ostrości my to nie mówmy.
No dobra, pikantności, jeju, no uogólniam, tak, uogólniam.
Wiecie, czym jesteśmy słabi w ostrości.
Mhm. No w sumie masz rację, w naszym wypadku trzeba tak niestety precyzować, bo znajdą się malkontenci, którzy zaraz będą takie rzeczy wytykać. Powiem tak, polecamy zloty food trucków, bo widzę, że to jest fajna sprawa. O! Drugi, na którym byliśmy ogólnie, no nie?
Tak.
No i tutaj ten fajnie naprawdę zorganizowany w naszym rodzimym mieście. Dobra, no to tyle, to był pierwszy jakby odcinek takiego cyklu, jakby można powiedzieć, nowego spotkania z ostrością.
Mhm.
Czy będzie to kontynuowane, zależy, czy będziemy mieli okazję właśnie, czy wpadną nam w oko takie tego typu przedsięwzięcia, inicjatywy i czy będzie chciało nam się, nie no, czy będziemy w stanie.
No.
Nam się zawsze chce, tylko brak czasu czasami po prostu i w większości brak czasu, żeby coś robić.
W większości brak czasu.
Tak, dobrze, no to nic, nie przedłużamy tego w takim razie, mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia no, na kolejnych, może kolejnych tego typu materiałach, no wiadomo, standardowo na wyzwaniach ostrości. Ja jestem na live'ach i recenzjach i w ogóle, no wiecie, czym się zajmujemy.
Live'a.
Przeważnie, większość z Was wie. Dobrze, w takim razie my już się odmeldowujemy, ja jestem Sunny Pete i to był, tak jak powiedziałem, pierwszy odcinek spotkań z ostrością.
Ja jestem Mike Van T.
See ya!